Hej, z tej strony Loleczek M S P. Zmieniłam nazwę kanału, dlatego że stwierdziłam, że Tlenek T K to, to nazwa miała znaczyć, że będę po prostu grała w M S P, a ja po prostu interesuję się takimi rzeczami jak hakerzy, różne, e, ciekawostki, więc no niestety. Więc zmieniłam nazwę i mam nadzieję, że ta nazwa się przyjmie. I teraz będzie ciekawostka o unikatach na M S P. Bo w tym roku będzie tydzień unikatów, prawda? I no, i no, stwierdziłam, że nagram z tego odcinek. Więc tak, zaczynajmy. Tygodnie unikatów. Co rok w jesień odbywa się tydzień unikatów. Do tej pory odbyło się pięć takich tygodni. Opisane są one poniżej. Były to cztery tygodnie, w których Mowie Star wydawały, wydały rekordową ilość Starcoins. Wszyscy chcieli mieć ich jak najwięcej. Niektórzy użytkownicy buntują się przeciw tygodniu unikatów, ponieważ ich kolekcja na tym cierpi. A druga część cieszy się, ponieważ może kupić unikaty, które nie mieli jak zobaczyć. Więc teraz przejdziemy sobie do pierwszego konkursu unikatów. Pierwszy tydzień trwał podczas konkursu Rockin' Retro w dwa tysiące trzynastym roku. Właściwie nic nowego się nie pojawiło. Podczas tego konkursu w tym czasie można było zakupić niektóre z unikatów, a były one w zaskakująco niskiej cenie. Po zakończeniu tygodnia unikatów ponownie zniknęły ze sklepu, jednak nie zni-, nie zniknęły z szaf właścicieli. Moderatorzy zapowiadali, że to nie jest ostatni taki tydzień. Więc przechodzimy do drugiego tygodnia unikatów. Tydzień ten powtórzył się w dwa tysiące czternastym roku. Naz-, nazywa się Retro Raz. Trwał on od osiemnastego września do piętnastego września dwa tysiące czwartego roku. Pierwszy tydzień unikatów różni się od tego z dwa tysiące trzynastego roku tym, że podczas tygodnia unikatów dwa tysiące czternastego roku przywrócono więcej unikatów. A co najważniejsze, jest więcej tych rzadszych, na przykład serduszko, które jest z jednym z najzacz-, najrzadszych unikatów na całym M S P, ale wbrew oczy-, oczekiwaniom niektórych Movie Star nie pojawiły się, nie pojawił się wąż na nogę. I teraz trzeci tydzień unikatów. Ten tydzień trwał od dwudziestego czwartego września dwa tysiące piętnastego roku do pierwszego października. Naz-, nazwano go Rare Week. W tym roku pojawiło się dużo nowych unikatów niedostępnych w poprzednich tygodniach. Niestety w tym roku już nie było popularnych tatuaży Yin Yang, lecz powstało serce M O M czy syrenkę na rękę. Co ciekawe, w tym konkursie w rzeczach dodano puchary za wygraną w konkursie Artbook. Nie wiadomo, czy to było zamierzone, czy to zwykły błąd gry. Czwarty tydzień unikatów. Ten tydzień trwa, trwał od siódmego kwietnia dwa tysiące szesnastego roku do dwa tyś-, do czternastego kwietnia. Nazywa się Spring Rares. W tym roku pojawiło się dużo nowych unikatów. Yin Yang i Skull Fake Tattoo. Ceny niektórych unikatów zostały podwyższone. W tym tygodniu nie pojawiło się Hearts Fake Tattoo i gwiazdki na rękę. Piąty tydzień unikatów rozpoczął się dwudziestego drugiego września, a, zakoń-, a zakończył się dwudziestego ósmego września dwa tysiące szesnastego. Nazywał się Rare Fall szesnaście. Po raz pierwszy pojawił się w nim tatuaż Rose Sticker. Wprowadzono wiele nowych unikatów, przywróco-, przywrócono Mermi, me, Mermaid Fake Tattoo, Hearts Fake Tattoo, Princess Toes czy Ufon Girl. Większość unikatów podlega cenie sto do trzystu pięciu, trzystu pięćdziesięciu starcoins. Jednak niektóre kosztują nawet do dziewięćset pięćdziesiąt starcoins, a inne od dwóch diamentów do pięciu diamentów. Także na M S P podczas tygodnia unikatów było tło starego M S P z roku dwa tysiące dziewiątego do dwa tysiące jedenastego. I teraz, to jest dziwne, że prawie jak były te konkursy, tak, to było na R. R, R i tylko jest Spring, ale jest R w drugim wyrazie. I to jest dla mnie trochę dziwne. I, i ciekawostki. Teraz wam przeczytam. Jeśli dodałeś jakieś unikaty do listy życzeń, to po zniknięciu ze sklepów już ich tam nie ma. Wiele osób tworzyło filmy, by zarobić na unikaty. Moderatorzy usunęli unikaty, bo miały błędy i były niedopracowane, ale okazało się, że gracze chcą ich powrotu. W trzecim tygodniu unikatów Fake Tattoo były dodane w trakcie konkursu na pierwszym miejscu w top.
W trakcie trzeciego tygodnia unikatów dodano Snake Fake Tato. W trakcie czwartego tygodnia unikatów pojawiły się Yin Yang i Skull Fake Tato. W czwartym tygodniu unikatów Soft Particles były dodane trzy dni przed zakończeniu, przed zakończeniem tygodnia. Tatuaż Rose Sticker, dotąd prawdopodobnie bardzo mało znany użytkownikom, pojawił się po raz pierwszy piątego tygodnia unikatów. Oprócz unikatów ze starego M S P przywrócone są również te ze świeżą grafiką. Usunięto prawdopodobnie przez małe zainteresowanie nimi lub pochodzące z różnych bonusów, na przykład V I P. W piątym uni-, tygodniu unikatów można zauważyć w tłach tło starego M S P i kosztowało dwieście pięćdziesiąt starków. W jednym z tygodni unikatów ostatniego dnia około dziewiętnastego w sklepach pojawił się wąż na nogę. No właśnie. Więc to było już na tyle. Jeżeli chcecie więcej takich ciekawostek, to możecie pisać w komentarzach.